Cześć kochani, cześć kochani, to ja Alex, no i w filmie, e, który niedługo się pojawi albo już się pojawił, obiecałem, że pokażę twarz kryształowego króla. Obiecałem, więc to zrobię. Ale najpierw zasubskrybujcie i zalajkujcie. I oczywiście udostępnijcie ten film znajomemu. I uwaga, obiecałem, że udostępnię twarz tego mm, kryształowego króla, jaką on posiada. Jesteście gotowi? Za trzy, dwa, jeden. Uwaga, pokazuję twarz. Powoli zdejmujemy maskę. To jest oryginalna twarz kryształowego króla, którą dostałem w zestawie. Udało mi się taką zdobyć i widzowie, tak oto ona wygląda. Zobaczcie. Jeszcze gdyby było tego mało, do tego hełmu jest przyczepiona ta maska, a z tyłu głowy kryje się jakiś wzór. Cokolwiek on oznacza. Zobaczcie, tak oto on wygląda. I jeszcze zdradzę wam jeden sekret mojego ludzika. E, brzmi on tak, że cztery ręce nie są oryginalne. Bo dostałem ta, tylko bez czterech rąk, a cztery ręce doczepiłem od Garmadona. Bo uwaga, tak oto on wyglądał, zanim go, znaczy jak go dostałem. Ten król jak go dostałem, zobaczcie widzowie. I to jest już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia!